Witam Was, moi kochani, nie wiem jak będzie mnie dzisiaj widać. Zabieram Was dzisiaj na przejażdżkę. No może nie po mieście, chociaż będziemy w mieście. Taką wieczorną, zimową. Mimo to, że aura bardziej przypomina jesień, no ale kalendarzowo jest zima, więc zimową przejażdżkę miejską. Jak wielu się pewnie domyśla, po Poznaniu. Także zapraszam Was na film. Przejeżdżam właśnie obok mojego byłego liceum. Mało to teraz widać, ale pozdrowienia dla wszystkich Semika. Plan na dzisiejszy wyjazd jest taki, że chcę pojechać trochę Wartostradą, dojechać do Ostrowa Tumskiego, a z Ostrowa Tumskiego pojechać na, z tego co wiem, z tego co kojarzę, na spuszczony zbiornik Jeziora Maltańskiego, bo z tego co kojarzę właśnie teraz jest spuszczana z niego woda, albo już jest spuszczona. Pewnie nie będzie za bardzo widać w tym, e, w tym świetle, jak to się prezentuje, ale mam zamiar zobaczyć sobie, jak to wygląda o tej porze roku, jak jest ta woda spuszczona. Oni stoją, a my jedziemy. Wjeżdżamy na Wartostradę. Dawaj, dawaj! Zobaczymy, ilu rowerzystów dzisiaj przyjechało. dwieście dwanaście. Jestem dwieście trzynasty dzisiaj. A celem dzisiejszego wyjazdu jest także umycie roweru po moim ostatnim wyjeździe. No bo jest brudny i jadę na jakąś myjnię bezdotykową i go opłuczę. A tymczasem dalej Wartostrada. A tam w oddali widać katedrę poznańską.
Niedawno było święto Trzech Króli, także mamy Trzech Króli. Dobra, katedra odwiedzona, lecimy dalej. Zapewne nie widać mnie. Jestem już nad Jeziorem Maltańskim. No i tak jak mówiłem, nie ma w nim na ten moment wody, została spuszczona. Ale to jak dojadę do jakiegoś jaśniejszego miejsca, to wam pokażę. Tam w oddali widać stok Malta Ski. No a za tymi trzcinami jest zbiornik Malty, w którym nie ma wody. Tam są termy maltańskie. Trochę się rozpadało, ale spodziewałem się tego. Wiedziałem, że po prostu się dzisiaj znoram, ale już mówię, kurde, muszę wyjść na ten rower. Udało się zmobilizować. Także jak już jestem, to, to jadę, najwyżej się przemoczę. Wiecie, pralka wypierze. Nie wiem, czy to widać, ale no nie ma wody w zbiorniku. Tak wygląda jezioro Maltańskie bez wody. W nocy, znaczy w nocy, w dzień. Ale dziewiątego stycznia po południu. Także czekam, jest wspinaczka tam. No i teraz, że tak powiem, ratajami, osiedlami ratajskimi, z, którym też, z którymi też mam dużo fajnych historii, mknę do mojej dzielnicy. A tutaj raczej drogą rowerową wśród zabudowań P R L-owskich, czyli bloków z wielkiej płyty, które też mają swój urok, nie oszukujmy się. Kto mieszkał, ten wie.
Tak sobie teraz myślę, że w sumie bez sensu będę jechał myć ten rower, skoro od myjni do domu jeszcze mam kawałek. Więc ten rower tak się znowu ubrudzi, więc po prostu wyczyszczę go w domu. W sensie wezmę do konewki trochę ciepłej wody i opłuczę nefralgiczne miejsca. Nefral, nefral, te ważne miejsca po prostu. Tak jak mówiłem wcześniej, rower umyję sobie pod domem. Żegnam się tu z wami, dzięki za wspólną przejażdżkę. Dzięki, jeśli zostali do końca tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych przygodach z dziczkami. Pozdrawiam, cześć.